Przedstawiam Państwu nasz najnowszy produkt, zestaw Diament, wyposażony w najwo-, najnowocześniejsze oświetlenie High Power L E D, dwa razy sto dwadzieścia watów, czyli dwieście czterdzieści watów. Jest to przelicznik mniej więcej jak sześćset watów H Q I, proszę zwrócić uwagę. Tak oświetlony jest zbiornik. Jest to akwarium siedemset litrów o wymiarach sto trzydzieści, siedemdziesiąt na siedemdziesiąt. Zestaw proponujemy w cenie dziewiętnastu tysięcy z pełnym wyposażeniem, zawartością, czyli tak jak widać tutaj na filmie, montażem oraz aranżacją. Dostawa jest również w cenie na terenie całego kraju. Filtracja za pomocą sampa, komin przelewowy, pod spodem filtr o pojemności około dwustu litrów, dwie najnowocześniejsze lampy High Power L E D, okrągła sto dwadzieścia watów oraz prostokątna, najnowsza, w tej chwili opracowana już typowo do akwariów roślinnych, studwudziestowatowa lampa. No nie mające sobie równych praktycznie rozwiązanie dyskwalifikuje całkowicie metal halogeny pod względem jakości światła. Proszę zwrócić uwagę. Jedynym miejscem obecnie, w którym można zobaczyć tego typu lampy, jest właśnie firma Argus Akwarystyka w Wołowie przy ulicy Leśnej sześć A oraz instytucja, e, państwowa, czyli Ogród Zoologiczny we Wrocławiu. Lampy zostały zastosowane w akwarium pięć tysięcy osiemset litrów z biotopem Oceanii. Zapraszamy Państwa do zakupów. Argus Akwarystyka, ulica Leśna sześć A, Wołów. Akwarium wykonane jest z trzech szyb OptiWhite, dwie szyby boczne oraz szyba przednia. Klejone jest czarnym silikonem, tak jak na załączonym filmie. Oczywiście w skład zestawu wchodzi szafeczka, akwarium oraz jego wyposażenie, osprzęt techniczny oraz organizmy, które znajdują się wewnątrz.